Twoim mężu, liż go, dziewczyno, po 10 latach musisz już inicjację wprowadzać.
Excuse me, can you pass?
Tak, ja.
Ania, a co to jest?
Debbie?
Dziękuję. Thank you.
A gdzie mamy kubki?
Ja mam ja rozdaję.
Zosia, ja mam dla ciebie.
A ty masz tam drugi, możesz otwierać.
Proszę, proszę.
No to 10 razy kręćcie.
Wow. Słuchajcie, uwaga, uwaga na
Kto nie ma żony, kręci w obie strony. Jak kto ma żonę, kręci w jedną stronę.
Ale super.
Nie ma sufitu, żeby się odbiło sufit. Okej?
To Ania, musimy się zgodzić.
Dlatego wszyscy okulary mają.
A tutaj spada kormoran jako
Ona się za Andrzeja
Ja wierzę w siłę rodziny, wiesz, także...
Chcesz pomocy?
You wanna dip? You wanna dip it? No, you sure? You want cabanos one more time?
Tak.
You want the cabanos one more time? Yeah?
I'm expert.
Good job.
Look at her eating like Scotty.
Bąbelków zostaje.
Look at you. My little monkey. I tell you, she's growing again.
Go closer to Daddy. There's more.
Wszystkiego najlepszego.
Yeah, look at that.
Wtedy bąbelki zostają.
See, there's more.
Niech wam gwiazda pomyślności nigdy nie zagasi.
Oh, you are.
I gave it to her.
Już, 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 tak, bardzo dziękuję. Happy, happy, happy anniversary.
Happy
100 lat, 100 lat. Hey guys.
Happy. O, to poczekaj chwileczkę.
Amazing, thanks.
Tak.
Jenny are in the room.
Okay. Oh, they don't want to come out anymore?
Well, they didn't know. And I haven't been in the room.
That's okay. Scotty, I do have the
Przełóż ten na boczek.
Like little baskets for them to build.
Wtedy bąbelki zostają.
Yeah, that's what Jaja said.
Wystarczy, dziękuję
Tam na słońcu to dużo nie trzeba. Na razie nie.
Dobra.
Wszystkiego najlepszego.
Dziękuję bardzo.
My jesteśmy od Ani.
Dziękuję, dziękuję, dziękuję.
Od Ani.
Od Ani jesteś.
Na boczek. To bąbelki się zachowują.
Yeah, bo Joey miał parę miesięcy, jak myśmy.
Lenka, ty też?
Najlepszego, Ania, następnych 10, żeby tak
Oh, yeah.
Oh my God, wtedy chyba medal
było. Żeby was stać było dalej na tą Florydę i tę rocznicę.
Teraz już masz jeden.
Dziękuję.
Tak,
Proszę, proszę.
I'm learning.
Oh, you know, the last person buys another one.
I know, she's a machine.
No to wszyscy mają, no to 100 lat, 100 lat, niech żyją, żyją nam.
Tu im zrób.
100 lat, 100 lat, niech żyją, żyją nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyją, żyją nam. Niech żyją nam.
Gorzko, gorzko!
Nie zagaśnie, nigdy nie zagaśnie.
A kto z nami nie wypije, niech go piorun trzaśnie. A kto z nami nie wypije, niech go piorun trzaśnie.
Gorzko!
To tylko ty.
Żyją nam, niech żyją nam.
Szczęścia, pomyślności, niechaj żyją nam.
Gorzko! Gorzko, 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 gorzko!
Gorzko,
No z tobą.
Pięknie, pięknie.
100 lat.
No, no.
Jak ładnie.
Ja znowu nie wiem, co ja mam pić.
Not rarely, never.
Czy ja wziąłem swój aparat, to może pan zrobi nas.
Poczekaj, poczekaj. Więc było dekoracje, krzesła beach chairs. Poszliśmy do tej na front, że będzie tu wedding, nie ma problemu. I czy może nam dać prześcieradła. Więc ubrałyśmy wszystkie krzesła w prześcieradła, kwiatki z tyłu zapięte.
To były na,
Wyglądało
czy prześcieradło było na noc poślubną? Czy?
Dla wszystkich.
Sprawdzaliście?
A O, muzyka.
Musiała być.
Więc w jeden dzień powiedzieliśmy, więc Rysia, syn, wyście mieli Maxa jeszcze.
Z Paryża dwoje dzieci.
Z Paryża dwoje dzieci.
Śpiewały po francusku.
Tak.
Max, Tomek też.
Dzień musieli się coś tam nauczyć. Nawet tego nie wiedzieliśmy. Nauczyli się. Co jeszcze? O, i największy moment, jaki tu był.
Jutro to może być to samo, 10 lat i jeden dzień.
Wszystkie dziewczyny z aparatami, tak. Jest takie zdjęcie, jakby wszystkie runęły prawie.
Skakały.
Aniu, ale tu daję propozycję jutro o tej samej porze, będzie 10 lat plus jeden dzień.
A potem dwa.
Dobry pomysł.
A za rok będzie 11, to następna okazja.
No, celebrujemy co roku.
No, 10 lat, jeden dzień to lepiej pasuje.
Ale Aniu, ta wasza przysięga to była super, bo wyście mieli w piasku zapisaną swoją przysięgę, wyciągnęliście sobie swoje, wiesz, to było tak romantyczne.
Tak, no i ciągle to mamy. Ciągle to jest. Tak.
Że
Że był zmieszany piasek, nasze życzenia w muszlach są w środku.
A teraz ty stań tu, gdzie ja
I żeście sobie czytali to później, tak? No i czytali sobie.
Stanę.
No. Brawo!
Could you sing one more, please? One more time.
Uważam, Młoda para powinna zatańczyć.
Jeszcze raz mamy śpiewać? Więcej szampana, będziemy lepiej śpiewać.
Tak, właśnie prosimy o pierwszy.
Nie mów nic, zabawa trwa. Świat się kręci, a my z nim. Starta płyta gra, zapomniany dawno hit. Daj mi tę noc, tę jedną noc. Daj mi tę noc, tę jedną noc.
W ciepłych domach troski śpią, utrudzone szarym dniem, a tu w dłoni druga dłoń i nadzieja w szkle.
Daj mi tę noc, tę jedną noc. Daj mi tę noc, tę jedną noc. Tak niewiele trzeba nam, żeby bawić się do łez. Kolorowe oczy ścian, reflektorów deszcz.
Zapomnijmy jeszcze raz o tym, że nam było źle. Na to przecież przyjdzie czas, kiedy wstanie dzień.
Daj mi tę noc, tę jedną noc. Daj mi tę noc, tę jedną noc.
Daj mi tę noc, tę jedną noc. Daj mi tę noc, tę jedną noc. Daj mi tę noc, tę jedną noc. Daj mi tę noc, tę jedną noc. Daj mi tę noc, tę jedną noc. Daj mi tę noc, tę jedną noc. Daj mi tę noc, tę jedną noc.